Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jeszcze raz. Kolejna kandydatka, ja tak mówię kolejna, bo będziemy też to publikować w kolejności nagrań, pani Wioletta Mrozkowiak. No, jeszcze niedawno kandydatka na burmistrza, obecnie kandydatka na wójta gminy Bielsk Podlaski.
Zgadza się.
I po co to pani?
Powiem tak, ym, sama się czasami nad tym zastanawiam, ale chyba mam trochę natury hazardzisty i rok bez wyborów to jest rok dla mnie stracony, więc po prostu co, co roku
<laughs> Przez dwa, jeśli pani nie wygra, a zresztą jak wygra, no to przez dwa lata nie będzie żadnych wyborów.
będę cierpieć. <laughs>
Spodobało się, jednym słowem.
No, to trochę wciąga, nie ukrywam. Jest to zawsze też za każdym razem ciekawe doświadczenie, możliwość poznania
No tak, zaczęła w ogóle pani z wyższej półki, bo zaczęła pani do, o, w, od wyborów do parlamentu.
nietypowo. Tak.
Czy nie powiem, że nietypowo, bo tak naprawdę do parlamentu jest bardzo dużo kandydatów, bo te listy są dosyć długie.
Zgadza się.
E, no, są te miejsca biorące i te dalsze, e,
Te dalsze są potrzebne, żeby ta, żeby cała lista powstała, tak.
żeby wypełnić listę i żeby nazbierać głosów dla tych biorących. E, no ale to były pierwsze wybory. Tak patrząc z boku, może w tych parlamentarnych aż tak bardzo pani nie zabłyszczała, ale to jest też no, kwestia wyborów parlamentarnych, gdzie no, tam są czołowi politycy. Akurat no, w naszym regionie były takie nazwiska z pierwszej półki, więc no, trudno było się w, tej, w, w tym gronie przebić. W, bur, w wyborach na burmistrza no się więcej działo. No.
Ale powiem panu, bo tak, każde wybory jak gdyby pracują na następne. Jeżeli ktoś to traktuje jako mm, no, jakieś takie wyzwanie i jeżeli mu się nie powiedzie, to, to jeżeli próbuje ponownie.
I co, jeden...
I powiem panu tak, <laughs> być może, nie wiem, jaki teraz będę miała y, wynik, ale powiem panu tak, jeżeli chodzi o te wybory parlamentarne, to y, owszem, y, rozpoznawalność moja była wtedy właściwie znikoma, żeby nie powiedzieć żadna.
I co do trzech razy sztuka?
Nie liczyłam na to, że się dostanę do parlamentu, potraktowałam rzecz całą bardzo sportowo, w sensie takim, że to jest nowe doświadczenie, możliwość y, zobaczenia od strony zupełnie innej, y, jak zachowują się politycy też, właśnie ci czołowi, z bliska przyjrzenie się ich pracy, ich sposobowi bycia, y, w ogóle jak wyglądają takie prezentacje kandydatów.
Mhm.
To z bliska zupełnie wygląda inaczej niż w telewizji i to doświadczenie jest już bardzo cenne. Poza tym jest to też możliwość zobaczenia, na co trzeba zwrócić uwagę, jeżeli się w ogóle zakłada, że będzie się jeszcze brało udział w takich przedsięwzięciach. Więc No ja też wyciągnęłam wnioski, co można robić, co się opłaca, a co się nie opłaca. trzysta dwadzieścia sześć głosów, które zdobyłam przy zerowej rozpoznawalności, to nie jest mało, bo znam osoby, które obecnie są posłami, nie będę wymieniać nazwisk, ale one miały na przykład wynik po raz pierwszy, kiedy startowały sto osiemdziesiąt. Także, a miały już rozpoznawalność, bo wcześniej y, po prostu wystartowały do, na przykład do Rady Miasta. Więc ja myślę, że to nie był taki zły wynik. Poza tym był zdobyty poza jakby miejscem mego zamieszkania, większej jego części, bo w Bielsku na mnie głosowało chyba dziewięćdziesiąt jeden osób. Natomiast, o ile dobrze pamiętam, natomiast cała reszta głosowała z całego województwa. Także jest to też poniekąd chyba też docenienie mojej osoby, a nie tylko znajomości ze mną. Tak bym to traktowała.
No tak, to, to, to jeszcze do, te, do, do tego jeszcze wrócimy, dlaczego głosowały osoby spoza Bielska.
Jasne.
Um, ale ja jeszcze chciałbym wrócić do gminy Bielsk Podlaski.
Wyborów. A bo jeszcze natrącił pan o te wybory na burmistrza, prawda?
Dobrze, zostawmy je.
Wynik poprawiłam, nie, nie, wynik poprawiłam, miałam już prawie tysiąc głosów, to już jest dużo. Y, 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 no, mniejsza, ale też trudniejsza, powiedziałabym, bo, bo Bielsk nie jest łatwy, jeżeli chodzi o wybory.
E, mniejsza konkurencja była. Liczebnie oczywiście.
To były też moje pierwsze wybory samorządowe. Byłam jedyną osobą, jakby kobietą jedyną, prawda, w tych wyborach. Też trzech miałam konkurentów, którzy byli ode mnie bardziej rozpoznawalni, bo i pan Borowski, to, to już to, to po prostu to był jak gdyby bardzo rozpoznawalny człowiek, pan Wawulski również i pan Daniło również, no bo rozpoznawalność miał większą od mojej na pewno.
No, siłą rzeczy. Radni funkcjonowali w urzędach, funkcjonowali właśnie w tej miejskiej społeczności.
Tak, tak. I też działając różnie tam też społecznie, jak pan Daniło, prawda?
E, wszyscy trzej. Oczywiście.
Natomiast ja praktycznie byłam osobą, no znaną, tak jak pan powiedział, z poprzednich wyborów, może dlatego też właśnie por...
Była pani kierownikiem KRUS-u bodajże już wtedy, tak?
Wtedy, tak, tak.
No ale KRUS to, to, to też raczej wyborca z gminy, nie, nie z miasta.
Także to, to...
No ale okej, to te, teraz dopytam, dlaczego pani startuje z gminy?
Dokładnie.
Jest pani znowu nie jedyną kobietą, bo akurat w tych wyborach kobiety mają przewagę.
No tutaj to <laughs> zdecydowanie tak.
Um, ale jest pani jedyną mieszkanką Bielska, nie mieszkanką gminy, bo wszyscy inni kandydaci, chociaż no tam oczywiście w zależności od, od osoby część jest bardziej mimo wszystko związana z Bielskiem, a, ale podaje też tą wieś swego pochodzenia, czy tą, z której się wywodzą, czy są związani. No ale pani jest bielszczanką. Nie była pani mieszkanką gminy.
Jestem, jestem bielszczanką z dziada pradziada, jak najbardziej, nie ukrywam.
Z dziada pradziada.
Przepisy nie zabraniają mieszkańcom miast kandydować i odwrotnie.
E, poprzednia wójt, pani wójt była też mieszkanką Bielska.
Tak, tak, dokładnie. Chciałam to powiedzieć, ale pan mnie uprzedził. Więc jak gdyby tutaj już pierwsze takie koty za płoty pani Raisa Rajewska zrobiła, więc ja myślę, że to nie przeszkadza w byciu y, dobrym wójtem, jeżeli się zostanie wybranym. Y, tematyka wiejska, jak pan słusznie zauważył, nie jest mi obca, bo praca w KRUS-ie jakieś spojrzenie na sprawy wsi daje.
Y, Poza tym mam rodzinę też na wsi, y, nie jestem taką jakoś wyrwaną z kontekstu osobą, także <laughs> widziałam, jak babcia doiła, to też jest jakieś doświadczenie.
Krowę doić umie? Znaczy to nie, oczywiście nie jest żaden zarzut, bo wielu mieszkańców wsi te, de facto nie umie go doić krowy.
A teraz, dokładnie, teraz to są maszyny właśnie, wyręczają człowieka w wielu wypadkach.
A i w wielu gospodarstwach po prostu krowy nie ma.
Też. W każdym bądź razie powiem panu, że tutaj to żadnych kompleksów nie mam. Myślę, że o co innego chodzi w urzędzie gminy nawet niż w KRUS-ie. Może bardziej bym pasowała właśnie do tego urzędu niż do KRUS-u. Także tak, myślę, że taka motywacja jest całkiem w porządku.
Okej, no i to tak, żeby jeszcze do, do, dopełnić ten temat, dlaczego na panią głosowały osoby spoza Bielska, no to wynika też z pani d-, z-, zawodowego doświadczenia, które, no przyznam, jest bogate, ale to niech pani opowie sama.
Dobrze. No, doświadczenie zawodowe owszem, zdobyłam, pracując w różnych instytucjach. Po prostu tak mi się ułożyło życie, że często musiałam zmieniać i adresy zamieszkania, i też pracę. Ale powiem tak, ja jestem osobą ambitną.
Znaczy tak na te często się, się krzywie, bo teraz właściwie generalnie wiele osób często zmienia pracę, ale to już tak na marginesie.
Tak, ale nie w Bielsku, ponieważ bielski rynek pracy dosyć jest skąpy i to y, akurat moje doświadczenia y, to są takie nietypowe, jeżeli chodzi na Bielsk. Y, Ja nie, nie mówię to, żeby podkreślić jakąś swoją wyjątkowość swojej osoby, tylko doświadczenia mojego, to ja rozdzielam te rzeczy. Y, Chodzi mi o to, że mm, doświadczenie pozyskane w instytucjach takich jak warszawskie, Ministerstwa dwa i Główny Urząd C E U, który jest też centralnym organem administracji, znaczy już nie jest, bo go nie ma fizycznie, został zlikwidowany wiele lat temu, ale był. Natomiast tutaj w, na poziomie województwa Podlaski Urząd Wojewódzki też praca w różnych komórkach, nie że w jednej.
Urząd Miasta.
Urząd Miasta, więc jakby kontakt bezpośredni z samorządem i to nie byle jaki, bo z samym dostępem do burmistrza i do Rady Miasta.
To było za czasów...
Pana Berezowca świętej pamięci. I też po prostu właśnie ten ostatnie, to ostatnie miejsce pracy, gdzie pracowałam w KRUS-ie jako kierownik tego, tej placówki terenowej. Myślę, że to jest dosyć bogate, szerokie doświadczenie. Dotknęłam administracji w niejednym miejscu i myślę, że ono może procentować właśnie dlatego.
Okej, a teraz pani się zajmuje czym? Jak mogę spytać?
A teraz właśnie szukam pracy i to też jest jedna z motywacji.
Aha.
Myślę, że jestem jedyną kandydatką, która jej szuka, także yy, reszta ma zatrudnienie.
A, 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 wie, a, a wie pani, przyznam, że przy, tego samego dnia, to, to nie będzie w, w, jakoś w tekście podane czy w, w nagraniach, ale rozmawiałem z kandydatką, której nie spytałem, czym się aktualnie zajmuje, ale nie jestem pewien, czy ma jak, jakieś zatrudnienie.
Ja natomiast zostałam go pozbawiona. Kompleksów nie mam. Powiem panu, że byłam zarejestrowana jako osoba bezrobotna. Też przeszłam to doświadczenie traumatyczne, nie polecam.
Y, Jest to...
No byłem, nie jest tak źle.
Y, No, to zależy. Y, Ja po prostu uważam, że nie jest to ciekawe. Nie chciałabym tego wrócić. Jest ym, to bardzo trudne dla osoby z moim doświadczeniem, bo zdaję sobie sprawę z tego, że gdybym była w innym mieście, nie miałabym takich problemów zupełnie, a ponieważ sprawy rodzinne wiążą mnie akurat z tą miejscowością i nie mogę jej opuścić w tym momencie, no to tak wyszło, jak wyszło.
Ale dojeżdżać pani może.
Y, Nie, y, nie chciałabym. Y, Względy zdrowotne powodują, że wolałabym uniknąć, dlatego też po prostu będę szukała sobie na miejscu zajęcia.
Mhm. Rozumiem, no to jakby ktoś chciał poza jeszcze wyborami, chociaż jak pani wygra, no to niestety nie, nie, będzie, nie będzie pracownik do wzięcia.
Jak to nie... Jak to niestety?
<laughs> Znaczy dla, bo już chciałem tak potencjalnych pracodawców zachęcić, że w razie czego jest doświadczony pracownik do zatrudnienia, ale poczekajcie do wyników wyborów, no bo może nie być do wzięcia.
Aha, jasne.
Może gmina zgarnąć.
Każda reklama, każda reklama jest dobra. <laughs> Może mi się przyda.
Okej, ale wracając jeszcze do pani...
Choć wolałabym wygrać. Jak każdy, jak każdy z szóstki.
No po to się, po to się startuje. E, piątki, szóstki, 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 już jej was ciężko doliczyć.
Szóstki łącznie ze mną.
E, wracając do wyborów. E, do parlamentu z list PiSu, do samorządu.
Wiedziałam, że PiS pojawi się w naszej <laughs> konwersacji. Był to...
No jak już pani powiedziała, że musi pani popodglądać tych polityków w kuluarach, no to już tak do, do, dokończmy.
Tak.
Teraz w...
Ale wróćmy jeszcze do tej listy, żebyśmy zamknęli temat, bo skoro mamy mało czasu, to po- chciałam powiedzieć, że ja nie jestem członkiem PiSu, już nie.
E,
Y, Nie jestem członkiem partii politycznej, y, odrobiłam lekcję i w lutym tego roku y, zostałam wykreślona z listy członków partii politycznej.
ale na własne życzenie, czy czymś pani mi podpadła?
Na własne życzenie dysponuję dokumentem, który y, w- jasno i wyraźnie formułuje nie, nie, nie.
Okej. Nie, nie, że tam prezes, a tam mi czymś podparła się.
Nie, nie. Moje, a i to była e, inicjatywa, moja intencja, jest to zaznaczone na moją wyraźną prośbę i żądanie, właściwie oczekiwanie, to y, uzyskałam, ponieważ wiem, że w niektórych przypadkach to bardzo przeszkadzałoby przy moim, z- przy poszukiwaniu pracy po prostu. Więc y, na długo przed tym, y, przed tymi wyborami, zanim ktokolwiek pomyślał o tym, że będzie taka no nieszczęśliwa, m, powiedzmy to, y, okoliczność jak śmierć pana Walentego Koryckiego, ja się z tego PiSu wypisałam, więc już nie jestem. Ale wiem, że są kandydaci partyjni, mm, którzy konkurują ze mną o to stanowisko, więc teraz już nie jestem kandydatką partyjną. Ale nie wracajmy do nich, bo miał być o mnie, tak?
Mm. Dokładnie, tak nawet y, chciała się zastanowić, bo generalnie chyba tylko jeden kandydat ma poparcie partii, ale to już wróćmy, jak będziemy, będę z nim rozmawiał, to, to, to wtedy o nim, o tym będzie.
Dobrze. Niech pan dokładnie przeczyta, y, w dokumentach, to pan zobaczy. Ale nie wró- nie mówmy o innych, bo mieliśmy o mnie.
Dokładnie. E, a ze środowiskiem PiSu jest pani związana? Ma pani, czuje takie poparcie tego środowiska, bo to też nie, nie, niekoniecznie trzeba by należeć do partii, żeby mieć jakieś powiązania z nią.
Nie stara... Jasne. To powiem...
Zaznaczę, że pani Wioletta i w wyborach na burmistrza miasta i teraz startuje z własnego komitetu, który nawet ma nazwę od nazwiska kandydatki.
Tak, dokładnie. E, słusznie pan zauważył. E, powiem tak, nie mam pojęcia, nie staram się o to poparcie, nie jest mi ono potrzebne, ponieważ wiem, że ono w niektórych miejscach może mi zaszkodzić, a nie pomóc. Ja po prostu chcę y, swoją osobę jak gdyby zaoferować mieszkańcom jako kandydatka, a nie poparcie, znaczy nie startować, nie korzystaj, nie chcę startować korzystając z poparcia PiSu. PiS to, to oczywiście to są pewne systemy pojmowania <laughs> rzeczywistości, światopogląd.
Okej. No, no, pewien światopogląd czy pogląd polityczny.
Tak, powiem tak, ja mam swój światopogląd. Czy on jest zbieżny? Pewnie w niektórych punktach na pewno, natomiast nie jest to taki całkowicie, że tak powiem, zbieżny z tym, co, co, do czego ta nasza, znaczy nasza, <laughs> do czego ta struktura partyjna jak gdyby dąży. Nie wyrzekam się PiSu, ale już nie jestem członkiem PiSu.
Nie spaliła pani mostów, nie...
Po, Poglądy mam konserwatywne, powiem tak, ale, ale nie jestem jak gdyby takim typowym przedstawicielem na pewno, bo inaczej bym się nie wypisywała, ponieważ w momencie wypisywania się ja byłam osobą bezrobotną i bez jak gdyby jakichś większych takich też możliwości ym, liczenia na pomoc z czyjejkolwiek strony.
Okej.
Po prostu to była moja osobista decyzja.
Rozumiem. Ale już tak przechodząc dalej, czy jako, jakby już pani wygrała te wybory, została wójtem, poradziłoby pani w tych relacjach międzypartyjnych?
Tak chciałam.
No bo wiadomo, wójt no, musi siłą rzeczy współpracować z bieżącym ministerstwem, bieżącym rządem, bieżącym urzędem marszałkowskim, które no naturalnie są już tymi takimi urzędami czy funkcjon- instytucjami, które są upolitycznione. No one zazwyczaj albo jedna, albo druga partia, tudzież jakaś tam trzecia, czwarta.
Oczywiście, że tak. No właśnie po to ja mam to doświadczenie i po to je oferuję. Ja też, y, oczywiście, y, powiem tak, y, ja y, uważam, że właśnie to, że nie jestem kandydatką partyjną, to mi umożliwi y, współpracę w przypadku wygranej z różnymi przedstawicielami różnych opcji politycznych.
I po to nie startuję z konkretnej partii, bo to zawsze troszkę łatwiej i troszkę odklejam łatkę.
Dlatego, że widzi pan, ja pracowałam również na przykład w wojewódzkim urzędzie przy różnych wojewodach. Był wojewoda z A W S-u, był wojewoda z S L D, był wojewoda z P O, był wojewoda z PiSu i długo.
To długo pani tam pracowała?
I powiem panu razem trzynaście lat i jak to się wszystko zliczy. I powiem panu, że przy każdym wojewodzie byłam cenionym pracownikiem i to była moja decyzja o odejściu stamtąd spowodowana właściwie względami zdrowotnymi, a nie tym, że praca mi się nie podobała.
Mhm.
Zatem ja myślę, że to moje doświadczenie współpracy z różnymi opcjami politycznymi, bo różnego pokroju miałam przełożonych, też czasami przyjmowałam interesantów z wojewodą, zdarzało się, więc po prostu myślę, że to by procentowało. Nie jestem osobą, która jakby nie, nie potrafiłaby się dogadać z kimś innym.
Trochę weszła Pani już na te pytanie, które jeszcze na koniec chciałem zadać, bo każdemu kandydatowi zadaję.
Jasne.
Gmina Bielsk jest specyficzna, ona jest taka po, po, podzielona, no może nie podzielona, ale różnorodna, bogata narodowościowo, religijnie.
Różnorodna.
No pani jest konserwatywna, jak pani zauważyła, no i raczej związana z tą taką kulturą katolicką.
Nie do końca, bo rodzina mojej mamy to jest rodzina, e, która jest prawosławna, także te klimaty nie są mi obce. Nie jest mi obca religia prawosławna, bo ja wyrastałam w domu, gdzie może nie, nie było to tak, że mieliśmy jedne święta i drugie, ale na święta prawosławne jeździliśmy do dziadków. Mam krewnych, którzy są tego wyznania i myślę, że akurat jeżeli chodzi o to, to ja jestem kandydatką, która potrafi się wczuć i w ten klimat katolicki, i w ten klimat prawosławny.
Mniejszościowe, czyli mniejszości ukraińskie, białoruskie, które też są w gminie.
Mniejszościowy, tak. Dokładnie. Nie mam uprzedzeń i jak gdyby też wyrastałam w takiej, można powiedzieć, różnokulturowości od dziecka. Jestem w tym, moi dziadkowie mówili w języku, tak, tu się mówi po swojemu, <laughs> prawda?
Pani też umie?
Nie umiem, ale rozumiem wszystko. Spotkałam się właśnie z ewentualnymi wyborcami moimi, jak chodziłam, bo pewnie pan też trochę śledzi.
Tak, z, li z listonoszem, o którego miałem spytać, a pewnie nam czasu zabraknie.
<laughs> Dokładnie. Dokładnie, więc chodzę sobie po tych różnych miejscowościach i bardzo często też spotykam się z takim pytaniem i szczerze odpowiadam, nie mówię, ale rozumiem. Myślę, że jakbym dłużej pobyła i kontakt miała taki bezpośredni, bo moi dziadkowie już długo nie, no nie, nie żyją, po prostu młodsza generacja nie używa już właściwie tego języka, więc myślę, że po prostu bym to sobie odświeżyła, gdyby było to potrzebne. Natomiast na pewno to nie byłaby żadną blokadą w pracy mojej jako wójta potencjalnego.
Mhm. Bo nie miałaby pani problemów pójść na nabożeństwo do cerkwi, do kościoła?
Żadnego. Ja uwielbiam nabożeństwa w in-, i to nie dotyczy tylko cerkwi, również po prostu interesuję, w ogóle interesuję się religiami, na przykład religie protestanckie też. Kiedyś byłam uczestniczką nabożeństwa w zborze protestanckim luterańskim, jeszcze jak mieszkałam w Warszawie. Poszłam z czystej ciekawości, żeby zobaczyć, jak takie nabożeństwo wygląda, czym ono się różni. No i z przyjemnością odkryłam, że praktycznie różnice są żadne, a można też wiele takich ciekawych rzeczy podpatrzeć.
Okej. Listonosz. Po co pani listonosz przy chodzeniu, <laughs> już tak kolokwialnie powiem, po domach wyborców?
Tak, widzi pan, pan zapamiętał listonosza i wiele osób też...
No bo pani cały czas tam go zaznacza w tych swoich postach.
No, muszę zaznaczać, Ponieważ jesteśmy, jakby pracujemy razem, tak? I teraz listonosz jest osobą rozpoznawalną, raczej kojarzoną.
Ale oczywiście to nie jest listonosz zawodowy.
Nie jest to listonosz Poczty Polskiej.
To nie ma tutaj jakichś naruszenia zasad.
To jest, nie, to jest, to jest listonosz, żadnych nie ma, zadbaliśmy o to, logo poczty nie istnieje na czapce listonosza. To jest listonosz kampanijny, tak bym go nazwała. Listonosz, z którym pracuję, przez którego też mam rozpoznawalność.
Ale to jest pani syn? Czy nie?
Mam młodszych synów, niech mnie pan nie postarza, wiem, że jestem najstarszą kandydatką.
A, a prze, przepraszam panią, to nie jest tak, w większości ten listonosz stoi tyłem, więc nie, ja nie jestem w stanie rozpoznać jego wieku.
Tak? I na jednym zdjęciu, powiem panu, jest z przodu.
Mhm.
E, tak, i to nie na takim odległym, ale stoimy tyłem na, moje, na moją wyraźną prośbę, ponieważ jest to bardziej naturalne ujęcie, ponieważ jak wchodzimy do jakiejś miejscowości, no to jesteśmy przodem do znaku, tak? I dlatego ja poprosiłam, żeby tak było.
Przepraszam, spytałem, bo wiele osób uważało, że to jest pani syn, więc...
E, nie mam nic przeciwko. <laughs>
Znaczy, generalnie opierają się prawdopodobnie na zdjęciach z Facebooka, więc no, nie, nie, nie oceniają wieku.
E, nie jest to mój syn, mam młodszych synów, ale bardzo sympatyczna osoba.
Okej. Rozumiem. Pani mąż, który skądinąd też jest w Bielsku dosyć znany, e, e, nie uczestniczy w kampanii jakoś tak aktywnie, nie, nie, nie chodzi z panią po wyborcach, nie namawia.
Tak. Skądinąd tak. Widzę, że pan się interesuje bardzo kulisami. E, powiem tak, mój mąż czasami uczestniczy w kampanii, oczywiście, bo mnie wspiera. Również jest obecny, kiedy jestem właśnie w tych miejscowościach razem z listonoszem, Karolem, ponieważ, no, powiem tak, im nas jest więcej, tym szybciej idzie praca, jesteśmy lepiej zorganizowani. Każdy z nas ma swoją rolę do odegrania. W sensie takim, że jesteśmy podzieleni. I, i zresztą chodzenie na przykład po wsi, w przypadku kobiet, wydaje mi się, jest to trochę takie pojedynczo, gdybym to robiła, mało bezpieczne. Natomiast jak jestem otoczona ludźmi, którzy mi na przykład pomagają, no też mogę się ogrzeć w samochodzie, mogę na przykład wejść nie, nie sama na posesję, tylko z kimś. Też mówimy cały czas, więc dzielimy się tą, tą też kwestią mówioną, prawda? Karol mówi co innego, ja mówię co innego. Wspomagamy się wzajemnie, czasami argumentację sobie dodajemy, więc po prostu to tak jest naprawdę łatwiej.
Raź, raźniej się rozmawia.
Dokładnie. I też powiem panu, że bardzo to jest y, chyba ciekawy pomysł na kampanię, bo y, spotykamy się z życzliwym takim raczej przyjęciem, także y, zwłaszcza listonosz Karol, to już taki, Karol to już jest taka osoba, która jest, ponieważ no, wydaje mi się, że rozpoznawalna poniekąd czasami bardziej ode mnie.
Czy z racji munduru pewnie budzi ten, no, a, a jeszcze starsi mieszkańcy to pewnie kojarzą listonosza jako tego, który rentę, emeryturę przynosił, więc bardzo dobrze go kojarzą.
Tak, tak, respekt. Mieliśmy też w jednej z miejscowości spotkanie z, auto, z listonoszem autentycznym, takim prawdziwym Poczty Polskiej, który powiedział, jak to dobrze, że pana wreszcie spotkałem, pan to mi robi konkurencję. <laughs> Także no takie też dowcipne sytuacje się zdarzają w związku z tym, że mamy kampanijnego listonosza.
Co pani ma do zaoferowania mieszkańcom gminy?
Przede wszystkim to, o czym ja to już wcześniej wspominałam, czyli moje nietypowe doświadczenie, które powinno wpływać na pracę urzędu.
W sumie jak na kandydatkę to wręcz typowe.
Nie.
Wskazane, o tak bardziej.
Wskazane, ale no przyzna pan, że typowe to nie jest. Druga rzecz to właśnie z tym doświadczeniem związane jest też to, co chcę zrobić, czyli gdy, w przypadku wyboru, rzecz jasna, mojej osoby. Chcę zmienić troszeczkę pracę, styl pracy w urzędzie, bo chodząc po tych wszystkich miejscowościach dowiedziałam się różnych takich ciekawych rzeczy. Też in-, interesanci różne opowiadali, to przekrój różnych osób.
Ale chodzi o usprawnienie, o...
Tak, o usprawnienie mi chodzi. Oczywiście, chodzi mi o takie rzeczy jak usprawnienie, większą...
Nie, że zwolnię pół urzędu i zatrudnię nowych.
Jako osoba, która pracowała bardzo długo w administracji publicznej, od referenta po zastępcę dyrektora i po kierownika placówki K R U S, jak pan zauważył, ja mam już pojęcie o tym, jak funkcjonuje administracja i że musi mieć zapewnioną płynność. I to nie jest firma prywatna, a ponieważ nie mam doświadczenia z firmami prywatnymi jako osoba, która nigdy nie prowadziła działalności, ale tak sobie też wyobrażam, że tam też się nie zwalnia ludzi z dnia na dzień. Ja w ogóle nie mam takich planów, żeby zwolnić kogokolwiek, dopóki nie przyjrzę się pracy. Gdybym była wybrana, to po prostu wydaje mi się, że trzeba zacząć od tego, że przyglądamy się sobie wzajemnie, dopasowujemy się, bo chodzi o to, żeby pracować na rzecz gminy, a nie po prostu jakieś przeprowadzać czystki.
Okej, dobrze. Już y, idź, i, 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 idźmy dalej.
Nie o to mi chodziło.
A jakieś takie obietnice inwestycyjno
Tak, oczywiście, właśnie to jest powiązane z tym, co zastanę w urzędzie, bo chyba sam pan przyzna, że inaczej korzysta się z wiedzy, jeżeli się ma tę wiedzę taką zdobytą tylko ze stron internetowych, a inaczej, jeżeli można ją pozyskać pracując tam.
od środka?
Od środka, dokładnie. Od środka zawsze wie się...
Czyli na razie, bo ja tak skracam, żeby pani się nie rozgadała.
Tak, tak, tak.
E,
Dlaczego? Ja się lubię rozgadywać.
no ale też nie chcemy, żeby te nagrania czy wywiady z kandydatami były zbyt długie. E, takie konkretne już obietnice to rozumiem, że pani chce zostawić na, na etap, kiedy już poznam ten urząd i wtedy wyjdę naprzeciw yy, oczekiwań mieszkańców, tak?
Tak, dlatego że wszystkie inne obietnice uważam za gołosłowne. W momencie, kiedy ja mogę korzystać tylko ze stron internetowych urzędu, czerpiąc swoją wiedzę i wiedzy powszechnej, e, też dziennikarskiej właśnie, no to, to uważam, że to jest zbyt skromnie, ażeby decydować i przesądzać, e, i obiecywać gruszki na wierzbie, tak zwane, przysłowiowe.
I tej wiedzy powszechnej.
Więc najpierw trzeba się przyjrzeć, e, czym dysponujemy jako gmina, a potem składać obietnice. Jaki też jest zespół, który zastanę, bo nie znam osób, osób pracujących w gminie, nikogo osobiście nie znam.
Mhm.
Y, więc po prostu muszę przyjrzeć się, gdybym była wybrana, y, współpracownikom. Muszę zobaczyć, y, co można jak gdyby w urzędzie od razu, dokładnie, a nad czym trzeba popracować, ale na pewno chciałabym pewne rzeczy, bo zawsze jest coś do poprawienia, usprawnić i wtedy też bym chciała zobaczyć, jakie są możliwości właśnie, ażeby, jak tak pan powiedział, przedsięwzięcia inwestycyjne.
A potencjał. Okej.
W moim programie dziesięciopunktowym ja mam zamiar to publikować, tylko przez to chodzenie. To jest trochę ciężko, bo chciałabym <laughs> dokładnie wstęp też taki opisać do tego pro- programu, ale on już jest rozpowszechniany, ponieważ w kopertach listonosz Karol, Karol go przemyca.
Okay. Czasu coraz mniej. Okej. E... Dobra.
Ale chciałabym dodać, że tam są też obietnice związane z wykorzystaniem drogi ekspresowej, która jest, przebiega tutaj niedaleko. To jest możliwość bardzo duża, jeżeli chodzi o pozyskanie inwestorów, o to, żeby po prostu w ten sposób zwiększać dochody gminy. I ja bym chciała właśnie zwiększać je z poszanowaniem środowiska, to też jest jeden z punktów mojego programu, i z, też zwracając uwagę na dobro mieszkańców.
Czyli wchodzimy na, na kurniki i wiatraki, które są dosyć kontrowersyjne.
Też jest po prostu... <laughs> Dokładnie, tak.
I właśnie niech pani kontynuuje ten wątek.
Jestem przeciwniczką farm wiatrowych. Uważam całkowicie.
Całkowicie?
Uważam, że w naszym regionie, gdzie po prostu z, wynika, że te możliwości wiatrowe, tak to <laughs> nazwijmy, nie są duże, to jest chybiona inwestycja.
No ale tu się, tu, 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 tu się budują.
Widziałam mapę, na której wiatry tutaj budują się, nie wnikam z jakich powodów. Uważam, że można w sposób bardziej ekologiczny pozyskiwać właśnie dochody, niż stawiając wysokie wiatraki, które zakłócą po prostu krajobraz, będą wpływały na to, że ceny nieruchomości akurat w tej gminie nie będą wysokie, tylko będą spadały. Będą też niektórym mieszkańcom przeszkadzać. Nie, nie wspominam już o kwestii takiej, jak, jak to, że po prostu później po tych kilkunastu, tak, żywot takiego wiatraka w zależności od jego stanu, od piętnastu do trzydziestu <laughs> lat, jak się zorientowałam, więc później to trzeba zutylizować.
dwadzieścia bodajże.
No a to jest taka średnia przeciętna. W każdym bądź razie różnie to bywa. W każdym bądź razie to później są duże z tym problemy. Jesteśmy też blisko granicy. To w przypadku zastawienia się tymi wiatrakami to są kłopoty lotnictwa cywilnego i wojskowego, to też o tym czytałam. Myślę, że nie o to chodzi, ażeby po prostu naszprycować się tutaj tymi wiatrakami.
Okej. Rozumiem, że ma pani kupę argumentów przeciw. W porządku i pani jest przeciw.
Moglibyśmy tutaj bardzo długo rozmawiać.
Kurniki? Kurniki?
Kurniki to są inne inwestycje, ale zawsze, tak jak powiedziałam, jasne, nie, oczywiście, wie pan, na...
Mówię o tych oczywiście masowych, nie tych przydomowych. Bo też budzą kontrowersje i też no...
oczywiście jestem za inwestycjami, które nie będą szkodziły mieszkańcom. Co do konkretnych inwestycji, po prostu muszę się przyglądać jako wójt wybrany, jeżeli będę wybrana, każdej po kolei.
Mhm.
Ponieważ ja uważam, że wszystkie sprawy y, dotyczące mieszkańców, one powinny być y, zgrane. To znaczy nie powinno być tak, że jedni na tym korzystają, drudzy tracą. To jest trudne, ale nie jest niemożliwe, moim zdaniem.
Okej, a jakby przyszła delegacja z jakiejś wsi i powiedziała, ale my chcemy koło siebie wiatrak.
No to po pierwsze są plany zagospodarowania miejscowego, które jeszcze są przed nami, bo nie ma.
No dobra, no te, te, te generalnie zaczynają, te, te, te zaczynają właśnie wiatraki uwzględniać, no to to już jest kwestia...
Na, na razie mamy uchwałę intencyjną. Ale to dopiero uchwała intencyjna, to jest sam początek procesu.
E, e, tak, ale to jest okej, to ja rozumiem, ale no to, to plany zagospodarowania, no to jest kwestia administracyjna, ale no jeśli pani jest przeciw, e, znaczy nie wiem, czy jest jakaś wioska tak naprawdę, która by chciała wiatraki, e, w, w, powiedzmy w większości mieszkańców, no, no bo ci, którzy mają, te, na tym zarobią, no to na pewno chcą, ale no gdyby przyszła delegacja z podpisami większości wsi, my chcemy wiatrak gdzieś tam w swoim obrębie.
No, przypuszczam, że tylko niektóre osoby, niektóre osoby by chciały. Dzierżawcy. Nie spodziewam się, aby taka delegacja przyszła. To już panu powiem. Raczej będą przychodziły inne delegacje.
Okej. Okej, dobra, no to możemy na tym zamknąć.
Dobrze.
Okej, jeszcze raz. Dziękuję bardzo i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo.
Wszystkim kandydatom życzę, kandydatkom, więc panie.
Dziękuję bardzo. Rozumiem. Bardzo dziękuję.